Pizza Źr¥M cztery sady. Paluszki bez soli. Sosie z musztardy i śmietany. Musztarda serbska, śmietana osiemnaście sto. I oczywiście marchewka, żeby było zdrowo. Pyszna, dalej guma. To później. No siema! To są żelki z zole Soul Strawberry. Nie wiem, jak to się czyta. O. Otworzę je, ale jednego to nie zrobię. B. Ja bardzo lubię y, smak kwaśna truskawka, ale jest bardzo mało rzeczy o tym smaku. Przynajmniej w Polsce. Albo na moim zadupiu. Oh. Jemy. Bardzo dobre, polecam. Fajnie się żuje. Dobra, jest guma Winter Fresh, oryginał. Jemy. Mm, mocno miętowa, ale dobra, polecam. No to pa. Wiem, że kijowy, ale, ale życie.